Witam serdecznie. Dzisiaj nagram Wam taki trochę nietypowy film, chociaż pamiętam, że kiedyś był on dosyć popularny, czyli o rzeczach, które kupiłam przez YouTube'a czy pod wpływem YouTube'a. I powiem Wam tutaj o kilku rzeczach i powiem Wam, czy jestem z nich zadowolona, czy jestem niezadowolona. I <laughs> mam nadzieję, że moja YouTube'owa koleżanka Ania również nagra taki film, ponieważ ona mnie zainspirowała do tego, żeby go nagrać. Powiedziała, że znalazła trochę rzeczy, które kupiła pod wpływem YouTube'a, nie ze wszystkich jest zadowolona. Ja również nie ze wszystkich byłam zadowolona i wybrałam kilka takich przypadkowych rzeczy, które jeszcze u siebie gdzieś tam w domu mam, bo, bo pamiętam, że było dużo takich rzeczy, które kupiłam pod wpływem YouTube'a, ale już ich e, zwyczajnie nie mam, już ich się pozbyłam, także e, może kiedyś sobie przypomnę, zrobię taką listę, to zrobię drugą część filmu. Zacznę od rzeczy, którą, która jest trochę dla mnie sentymentalna, którą kupiłam dawno, dawno temu. I jest to paletka Naked, pierwsza z Urban Decay. Ona ma jeszcze trochę w innym miejscu napis, jest trochę, to jest po prostu stara edycja. I ona była z pędzelkiem. Wiem, że na początku, na samym, samym początku one były z taką kredką dwustronną, natomiast ja już miałam z pędzelkiem i ta paletka przyjechała do mnie z Wielkiej Brytanii, bo u nas jeszcze tych paletek nie było. Ja ją bardzo, bardzo chciałam i ja ją wtedy chyba nawet dostałam, ale na pewno to był zakup pod wpływem YouTube'a. Również pod wpływem YouTube'a kupiłam Naked dwa, która była dostępna u nas w Polsce i pamiętam, że Naked dwa kupiłam w Sylwestra, kiedy w Galerii Mokotów, kiedy poprosiłam, żeby mi ją odłożono, była tylko tam i pamiętam, że stałam w ogromnej <laughs> kolejce później na parkingu, żeby wyjechać z tej Galerii Mokotów, no bo już wiecie, wszyscy byli po zakupach, wszystko było zamykane. I mm, to sobie zostawiłam właśnie ze względu na sentyment, ja też sporo osób nią malowałam, także z tej byłam dosyć zadowolona, wiecie, to była pierwsza moja taka paleta, o której wszyscy mówili, też lubiłam nią, ją używać, natomiast dwójki się pozbyłam, potem miałam jeszcze trójkę, trójki <laughs> też się pozbyłam i miałam też Naked Basic jeden, Naked Basic dwa i z niej byłam tak powiedzmy w miarę zadowolona, <laughs> ale gdybym drugi raz miała kupować, to myślę, że kupiłabym tylko tą, żeby zaspokoić ciekawość, a reszty bym nie kupiła, ale tak pod wpływem YouTube'a można powiedzieć, że kupiłam te dwie pierwsze, bo pozostałe to już byłam takim bardziej myślącym, świadomym człowiekiem i tak bardzo się już nie sugerowałam, w stos- jeśli chodzi o makijaż, jeśli chodzi o kosmetyki kolorowe. I jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe, to jedna rzecz, z której jestem bardzo zadowolona, że kupiłam, ale jej ze sobą nie wzięłam, to jest mój podkład z Narsa Sheer Glow. Jeżeli chodzi o ten drugi długotrwały All Day Luminous Weightless Foundation, to jego już nie kupiłam pod wpływem YouTube'a, tylko dlatego, że ten Sheer Glow mi się sprawdził. Natomiast Sheer Glow nigdy bym nie kupiła, dlatego że nie wiedziałam, że istnieje taka firma gdzieś tam blisko. Nie wiedziałam, że taka firma gdzieś jest, ale nie wiedziałam, gdzie ona jest. I dopiero zaczęłam szukać, zaczęłam zgłębiać temat, zaczęłam patrzeć, co jest dobrego. I wszyscy mówili o tym podkładzie, że jest dobry, że jest, że jest ładny efekt i tak dalej. I temu podkładowi myślę, że poświęcę osobny film z taką dogłębną recenzją, bo bardzo jestem zadowolona, że go kupiłam. Pierwszy raz kupiłam go um, w Czechach chyba. I um, bardzo byłam z tego zakupu zadowolona. Również kupiłam z Narsa Lagunę pod wpływem YouTube'a, ale myślę, że po, i, i pierwszy róż, który kupiłam z Narsa, nie pamiętam jaki to był, też kupiłam pod wpływem YouTube'a. Natomiast to są takie rzeczy, z których jestem bardzo zadowolona i wydaje mi się, że gdyby były w Polsce normalnie dostępne dawniej, to też bym je kupiła. Natomiast wiecie, nie były dostępne i przez, między innymi przez internet dowiedziałam się, że takie rzeczy istnieją. Kolejna rzecz makijażowa, którą kupiłam na pewno pod wpływem YouTube'a i to nie ulega żadnej wątpliwości, to jest oryginalny Beauty Blender. To jest różowy, ja mam też e, jeszcze fioletowy. Mm, obydwa te Beauty Blendery kupiłam w promocjach. To w ogóle jest taka edycja z, takim, z taką podstaweczką, która <laughs> jest mega tandetna, naprawdę jest mega tandetna, ale fajnie się na tej podstawce suszy ten Beauty Blender. I gdyby nie YouTube, prawdopodobnie <laughs> nigdy nie kupiłabym gąbki za pięćdziesiąt złotych, czy tam za ile ją kupiłam w promocji. Ja jedną kupiłam na promocji w Sephorze, tam tą fioletową kupiłam na jakichś targach, jeszcze <laughs> nawet jej nie zaczęłam używać. Wcześniej chyba jeszcze jakiś inny kolor miałam. No wiecie, to jest taki typowo YouTube'owy zakup. I jak ktoś nie kupił Beauty Blendera pod wpływem YouTube'a, to no wiecie co, jak macie zły dzień, to napiszcie mi jakiś złośliwy <laughs> komentarz, bo jak tak się zastanowię, czy, czy warto było kupować tego Beauty Blendera, czy nie warto, to takie mam różne mieszane uczucia. Ja też robiłam filmik o Beauty Blenderze, gdzie nakładałam na Beauty Blenderem cały makijaż na twarz, yy, łącznie z suchymi produktami do konturowania. No i wydaje mi się, że to, to był typowy YouTube'owy zakup, <laughs> ale czy bym go ponownie kupiła, to nie wiem. To jest akurat suchy Beauty Blender, dlatego jest trochę twardszy. Jeżeli chodzi o akcesoria, to również pod wpływem YouTube'a i gdyby nie YouTube, to nigdy bym tego nie kupiła. To są pędzle z Glam Brush. To są te pierwsze pędzle, które wyszły, um, które w ogóle zostały wyprodukowane, pierwsza partia. To są pędzle z kozy, ja już mówiłam na ich temat różne niepochlebne rzeczy, więc może nie będę się na ten temat rozwodzić, ale wydaje mi się, że to jest przykład takiej klasycznej rzeczy, którą wszyscy kupili pod wpływem YouTube'a, bo nie znam osoby, która kupiłaby takie pędzle nie oglądając YouTube'a. Chyba takiej osoby zwyczajnie nie ma.
Jeżeli chodzi o YouTube'a, to jeszcze taką rzeczą typową, nietypową dla YouTube'a, ale przez YouTube'a kupioną przeze mnie, są różnego rodzaju pigmenty. <laughs> Ja pokażę Wam, tutaj mam różne pigmenty, to są odsypki, bo ja się większością swoich pigmentów, jeżeli nie wszystkimi, podzieliłam z różnymi koleżankami i te też chyba do kogoś trafią. Gdyby nie YouTube, gdyby nie zagraniczny YouTube, to wydaje mi się, że ja pigmentów bym nie kupowała, <laughs> dlatego że ja nie lubię sypkich produktów za bardzo. Ja nawet pudrów sypkich nie lubię. To jest takie upierdliwe w stosowaniu, że wydaje mi się, że nigdy bym tego nie kupiła. No bo wiecie, robić syf koło siebie, ja też nie lubię brudnych produktów do makijażu i e, ostatnio nawet komuś powiedziałam, że <laughs> ja produkty do makijażu muszę mieć czyste, bo mam wrażenie, jakbym jakiś syf sobie nakładała na twarz, kiedy one są brudne. Jeżeli chodzi o już takie mniej makijażowe rzeczy, to mam między innymi Biodermę, mój ulubiony, ukochany płyn do zmywania makijażu, płyn micelarny. Próbowałam również innych, też pod wpływem YouTube'a, bo, bo były niby takie same albo i lepsze, ale to jest jedyny płyn, który mi nie drażni oczu, mogę sobie wręcz go wylać do oka i nic mi się nie dzieje, nie szczypie mnie nic. I e, akurat za ten zakup jestem wdzięczna, to jest moje któreś już tam opakowanie, ale wiecie, ogólnie za Biodermę jestem YouTube'owi <laughs> masakrycznie wdzięczna. Również gdyby nie YouTube, to prawdopodobnie nie wiedziałabym, że istnieje coś takiego jak Tangle Teezer. To jest akurat wersja Aqua, natomiast tamtą pierwszą, pierwszą, jaka tylko była dostępna na Allegro, czy też z Wielkiej Brytanii można było zamówić, to był zakup typowo przez YouTube. Akurat ja każdego beauty, każdego Tangle Teezera <laughs> dostałam, więc nie mogę powiedzieć, że ja go kupiłam przez YouTube'a, ale każdorazowo był to prezent spowodowany YouTube'em, także Tangle Teezer, czy Aqua, czy ta, ta wersja kompaktowa, ojejku, ta wersja kompaktowa, ja po prostu musiałam ją mieć i wiecie co, e, nadal ją noszę w torebce, także sprawdza się i te też się sprawdzają. Również gdyby nie YouTube, nigdy w życiu bym nie kupiła mydełka z firmy doktor Bronner's Magic Soap. Nigdy bym o tym po prostu nie wiedziała, że to jest dobre mydło, a jakoś tak nie, nie wydaje mi się, żebym ja była fanką szukania <laughs> najlepszego mydła na świecie. Ja mam migdałowe i fajne też są, podobno jest też fajne eukaliptusowe, także może się zdecyduję. Ono jest bardzo, bardzo dobre do mycia pędzli, bardzo dobre do mycia twarzy, bardzo dobre do mycia ciała, fajne też jest do prania jakichś delikatnych, bardzo, bardzo delikatnych rzeczy, bo wiecie, ono jest trochę nieopłacalne w Polsce przynajmniej, żeby nim prać całe pranie, ale wiem, że ma ileś tam zastosowań to mydełko i chyba nawet kiedyś na stronie było napisane, ile ma zastosowań to mydełko. Jest wegańskie, bardzo fajne, wydajne, jeżeli używamy je do twarzy albo do pędzli, czy też do ciała, nawet też jest wydajne. Kiedyś nawet nim umyłam włosy i <laughs> może nie była to jakaś rewelacja, ale jak chcecie jeden produkt, jesteście super minimalistami i chcecie czymś się myć, no to polecam Wam właśnie te mydełka. Jeżeli chodzi o takie naturalne rzeczy, to również dezodorant z firmy Schmidt's. Ja miałam jeszcze ten, to jest wersja lawendowa w sztyfcie, ale miałam też ten w słoiczku i on był chyba Yin Yang. I e, z obydwu jestem bardzo zadowolona. E, Dużo lepiej na mnie one działają niż dezodoranty z Vichy, które były bardzo mocno polecane. Tamte z Vichy też miałam przez YouTube'a, natomiast one w pewnym momencie przestały na mnie działać i zaczęłam używać e, jeszcze innych naturalnych, a potem się przerzuciłam na te i są właśnie to jest firma chyba, do której będę już wierna, jeżeli chodzi o dezodoranty, chyba że znowu coś przestanie dla mnie działać. I ostatnia rzecz, z której również jestem mocno, mocno zadowolona i e, <laughs> przepraszam trochę Was za wygląd, ale to jest szampon z firmy Lush w kostce. I ja miałam trzy różne rodzaje tych szamponów i ten jest taki bardzo, bardzo mocno odświeżający dla mnie. Tutaj ma takiego kwiatuszka, one są, no wiecie, takie okrągłe, takie okrągłe, mm, twarde i je się y, moczy delikatnie w dłoniach, pociera i nakłada się to na włosy. Ten jest akurat rozmoczony, ja go trzymam w takim pojemniczku, ale myślę, że za jakiś czas pokażę Wam jakieś rzeczy z Lusha. Mam nadzieję, mam nadzieję, że sobie kupię właśnie trzy kolejne szampony, bo ja albo używam tych szamponów w kostce z Lusha, albo szamponów z Lavery, jakoś takie inne szampony na mnie działają. Natomiast w ogóle firma Lush to jest takie moje odkrycie YouTube'owe. Ja bardzo chciałam jechać do Lusha, bardzo dużą przyjemność sprawiło mi to, że tam pojechałam, że mogłam sobie tam pomacać te kosmetyki, powąchać. Za każdym razem, jak jestem za granicą w Lushu, to wiecie, jak w Disneylandzie się czuję, a może nawet i lepiej, bo są kosmetyki, Lush też ma kosmetyki kolorowe, które mam nadzieję, że Wam jakieś pokażę. Także Lush to jest moja YouTube'owa miłość, wydaje mi się, że chyba największa ze wszystkich rzeczy i jak mam powiedzieć, że coś z pielęgnacji z YouTube'a, to na pewno Lush, a jeżeli coś z makijażu, to na pewno NARS. I to są takie dwie firmy, które, za które YouTube'owi jestem wdzięczna i cieszę się, że je e, odkryłam. Oczywiście tamte pozostałe też, ale wiecie, te dwie, e, te dwa odkrycia to są moje takie największe hity.
I za nie, za nie się najbardziej cieszę. Jeszcze jedną taką rzeczą już niekosmetyczną, którą odkryłam dzięki YouTube'owi, wydaje mi się, że osiem albo dziewięć lat temu, to były kubeczki menstruacyjne. Ja tutaj mam kubeczek, który kupiłam już później, natomiast pierwszym moim kubeczkiem menstruacyjnym była Meluna, to była Meluna Soft, którą Wam albo pokazywałam, albo Wam jeszcze pokażę, bo jeszcze jeden film na temat kubeczków menstruacyjnych będzie. Jeżeli nie znacie tematu, to polecam Wam, żeby się zapoznać z tym tematem. Coś, co ułatwiło mi życie, zmieniło moje podejście do menstruacji, ułatwiło mi bardzo wiele aspektów życia i jest bardzo funkcjonalne, także jeżeli jesteście zainteresowani tym tematem, to podam Wam linki do moich filmów na temat kubeczków menstruacyjnych, co to jest, jak to się używa, jakie są wady, jakie są zalety. Także polecam, ale to jest takie moje odkrycie YouTube'owe, za które bardzo, bardzo się cieszę, że odkryłam, bo gdyby nie YouTube, ja nie wiedziałabym w ogóle, że coś takiego istnieje. To mi się pojawiło gdzieś tam, wyskoczyło nieoczekiwanie. Ja nawet nie szukałam wtedy takich rzeczy i YouTube po prostu uznał, <laughs> że trzeba mi to pokazać, że to zmieni moje życie i także YouTube miał rację i wiecie, Google wie lepiej, YouTube wie lepiej, także czasami warto kliknąć w jakiś film, <laughs> który może niekoniecznie Wam e, miniatura czy opis pasuje. Dajcie znać, co Wy odkryliście dzięki YouTube'owi albo przez YouTube'a. Jak coś Wam się nie sprawdziło, no to przez YouTube'a, jeżeli Wam się coś sprawdziło, to dzięki YouTube'owi. Co polecacie? Ja też korzystam z Waszych poleceń, szukam teraz kosmetyków naturalnych, kolorowych i Wasze podpowiedzi są dla mnie bardzo cenne, więc jeżeli coś odkryliście albo są jakieś kanały, którym bardzo ufacie i dzięki którym odkrywacie bardzo dużo kosmetyków, to też dajcie mi znać, może i ja coś fajnego odkryję. Pozdrawiam i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!